Witam Państwa na tle wystawy o Florianie Jesionowskim, o polskim architekcie, o którym za chwilę opowie nam Joanna Filipczyk, historyk sztuki, dyrektorka Galerii Sztuki Współczesnej w Opolu. Florian Jesionowski przybywa do Opola w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku po skończeniu studiów w Gdańsku i od razu zaznacza swoją obecność.
Właśnie przyjechaliśmy po studiach do Opola, grupa pierwsza z, z Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie i w ten czas również był nabór młodych architektów w Opolu.
Rzeczywiście mam nadzieję, że będzie dzisiaj z nami na otwarciu wystawy Andrzej Hamada, który fantastycznie opowiada tę historię, bo to za jego sprawą w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku Florian Jesionowski przybywa z Gdańska do Opola, żeby zasilić bardzo wątłe wtedy kadry przedstawicieli architektury. Tutaj zresztą na wystawie mamy takie do odsłuchania wspomnienia Andrzeja Hamady, więc można też zeskanować sobie po prostu Q R kod i usłyszeć tę historię. Inżynierze Jesionowski, potrzebujemy was. Tak się to zaczęło.
Inżynier Jesionowski jest przede wszystkim twórcą amfiteatru i na tym skupia się ta wystawa. Jak wyglądało powstanie amfiteatru i tego projektu?
Ta wystawa ma w zasadzie dwie części. Jedna część jest poświęcona sylwetce, bo wydaje mi się to jednak ważne, żeby przypominać postać osoby, która odeszła no już prawie dwadzieścia lat temu i kolejne pokolenia myślę, że niewiele o niej wiedzą, więc jednak przypominamy też cały życiorys, cały dorobek twórczy i wskazujemy te miejsca w Opolu, w których Florian Jesionowski odcisnął swój ślad, inne miejsca niż amfiteatr, bo są takie miejsca i myślę, że bardzo znane i bardzo lubiane. Więc to jest ta pierwsza część, natomiast druga część to rzeczywiście cała ta odwrotna strona, nazwijmy to, wystawy. To jest historia budowy amfiteatru i to jest historia no, niesłychana, bo to są czasy Karola Musioła. Opowieść zaczyna się w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym, wtedy na sesji Miejskiej Rady Narodowej, bo tak się wtedy to nazywało, Karol Musioł ogłosił zamiar zbudowania amfiteatru w Opolu. Mamy tutaj na wystawie stosowną kartę z kroniki miasta Opola, gdzie jest to napisane. Wiemy o tym też, że władze wojewódzkie wyraziły aprobatę dla tego pomysłu i wiemy, że wojsko zgodziło się pomagać. I tu już zaczynamy się domyślać, że to będzie trochę taka spontaniczna historia budowy. Budowy w dużej mierze w czynie społecznym, w dużej mierze mm, takimi środkami, no powiedziałabym niskobudżetowymi, to może tak oględnie <laughs> powiem. Czasy były zresztą inne i tutaj też mamy i wspomnienia właśnie innych architektów, ale też i zapisy, które mówią o tym, że ta budowa, chociaż bardzo oczekiwana, ona była efektem jakby takiego wielkiego wysiłku, a może niekoniecznie jakichś olbrzymich nakładów, bo tych nakładów po prostu nie było, nie, nie było jakby skąd wziąć takich wielkich pieniędzy. Była historią też pewnego takiego uporu i entuzjazmu, tak bym to może, może nazwała. Florian Jesionowski Był taką osobą, która, on był wtedy młodym architektem, jak powiedzieliśmy, przyjechał w pięćdziesiątym piątym po studiach do Opola, a historia amfiteatru zaczyna się dwa lata później, w pięćdziesiątym siódmym. A więc on jest młodym, pełnym entuzjazmu architektem i e, no, postanawia podjąć się tego wyzwania. Trochę chyba nie ma wyjścia, bo podobno Karol Musioł był bardzo przekonywujący. E, podobno łapał architektów na ulicy, trzymał ich za guzik w marynarce e, i mówił: panie inżynierze, zrobicie mi tylko taki szkicyk i dalej to już jakoś tam pójdzie. No i tak od tego szkicyku do amfiteatru, który został ukończony w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim, w tej swojej pierwotnej wersji, bo musimy pamiętać o tym, że ten amfiteatr, który znamy od kilkunastu lat, został gruntownie przebudowany kilkanaście lat temu według projektu opolskich architektów również Małgorzaty Adamowicz-Nowackiej i Marka Nowackiego i on już jest troszkę inną budowlą, tak naprawdę kubatura, struktura, dyspozycja sceny i widowni pozostała, ale te detale to już wszystko detale z dwudziestego pierwszego wieku.
Ale wróćmy do innych realizacji Floriana Jesionowskiego, bo też był podobno mistrzem małych form architektonicznych.
To prawda, tutaj też opowiadamy o tym na wystawie. I mamy dwie takie wspaniałe małe formy, tu bardzo niedaleko. Myślę, że uwielbiane przez wszystkie Opolanki i Opolan. To jest Grzybek, ten słynny przystanek autobusowy, który pojawił się w Opolu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. To był zwykły przystanek autobusowy. No bardzo byśmy chcieli, żeby wszystkie przystanki tak wyglądały, prawda? Żeby miały tak wspaniałą formę, jaką ma Grzybek. Zresztą kilka lat temu staraniem Stowarzyszenia Architektów Polskich S A R P Oddziału Opolskiego, tam na Grzybku pojawiła się taka tabliczka, która mówi o tym, że autorem tego projektu jest Florian Jesionowski. Tutaj na wystawie możemy zobaczyć kilka innych jego niezrealizowanych projektów, właśnie takich przystanków, zadaszeń. Myślę, że gdyby one były realizowane, to to nasze otoczenie byłoby piękniejsze. No i drugi bardzo kolorowy, też myślę niezwykle lubiany, to jest fontanna na Placu Wolności. Fontanna, której Florian Jesionowski nadał postać takiego tańczącego, kolorowego motyla. Teraz jest świetny czas, żeby siedzieć przy fontannie, więc myślę, że tutaj kierując swoje kroki, to jest bardzo niedaleko stąd do fontanny przy Placu Wolności, warto się zastanowić nad tym, kto tę fontannę zaprojektował.
Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym programie.